Donice, skrzynki, pojemniki obsadzone cebulkami kwiatowymi, tulipanami, hiacyntami, szafirkami, narcyzami. Wybraliśmy zdrowe cebulki, wybraliśmy pojemniki, które mają odpływy drenażowe. Wybraliśmy dobre, przepuszczalne podłoże. No to połowa sukcesu już jest. Ale to, jak zakwitną, czy zakwitną i jak zakwitną, zależy w połowie od tego, jak będziemy przechowywali przez zimę te nasze lasagne cebulowe. Gdzie, w jakich warunkach. One nie lubią stać w wodzie. Kiedy cebulki będą stały w wodzie, zaczną gnić. A więc to jest najważniejszy wniosek dotyczący tego zimowego przechowywania. Przez te najbliższe pięć sześć miesięcy musimy chronić te nasze lasagne cebulowe przed nadmiarem wody, przed padającym deszczem, śniegiem, który będzie topniał, który będzie powodował, że podłoże będzie po prostu mokre i będą cebulki wówczas gniły. A więc wstawiamy do tunelu foliowego, wstawiamy do nieogrzewanej szklarni, gdzieś pod ścianę domu, pod okap domu, gdzieś pod drewutnię, żeby ograniczyć opady deszczu, żeby ograniczyć opady śniegu i możliwość zalania tych cebulek. I tak, i tak aż do lutego i marca. I nie trzeba podlewać w tym czasie. W lutym dopiero warto sprawdzić, czy podłoże nie jest zbyt suche. Jeśli jest, to dopiero od lutego zacząć podlewać.